Mam coś, co również dzisiaj zabrałem ze sobą z domu po to, żeby wam pokazać. Zobaczcie. Typowy skaleń z takimi wrostkami kwarcu. Jest to skała pegmatytowa, która nazywana jest granitem pismowym właśnie ze względu na te wrostki kwarcu. Ten okaz może nie jest tak bardzo charakterystyczny, ale to jest właśnie ten rodzaj kamienia. Później pokażę Wam kamyczek, który zabrałem ze sobą, który ma więcej tych cech, ale to już jest to, co dzisiaj także planowałem znaleźć. Może trafi się ich więcej, bo tutaj w całej swojej karierze znalazłem już kilka takich kamyczków. No i zobaczcie. To są kamyczki, które jednak zdecydowałem się Wam pokazać od razu. Głównie ze względu na to, że wyszło słoneczko, a po prostu będzie na nich troszeczkę lepiej widoczne to, co chcę Wam zaprezentować. Granit pismowy, a właściwie pegmatyt pismowy, bo jest to skała zbudowana głównie ze skaleni, poprzerastanych właśnie takimi charakterystycznymi wzorkami kwarcu. Kolorystyka samych skaleni także, jak widzicie, może być dosyć zróżnicowana od takich różowawych, żółtawych, poprzez chyba najbardziej charakterystyczne białe. Tak to wygląda. W tym miejscu wykonałem taki niewielki szlif, który także tutaj uwidacznia troszeczkę te cechy tego kamienia, tej skały. Także tak to wygląda. Jest jeden kamyczek, jest i drugi kamyczek. Przypominam, pegmatyt, nazywany granitem pismowym, granitem hebrajskim, bo wzory, które na nim się tworzą, przypominają czasami litery z języka hebrajskiego. No i co? Zobaczymy, czy znajdę ich jeszcze troszeczkę więcej. A jak znajdę, To oczywiście Wam pokażę raz jeszcze. I jeszcze jeden taki przykład. Chociaż również nie jest tak piękny, ale jednak mimo wszystko widać na nim te cechy charakterystyczne temu rodzajowi skały. Myślę, że kamyczka także zabiorę. Może po przecięciu wyjdzie z niego coś lepszego. Muszę chyba plecami stanąć do wiatru, żeby cokolwiek było słychać z tego, co mówię. Sam się nie spodziewałem, że znajdę kilka takich kamyczków. Kilka takich granitów pismowych. Tutaj mam kolejny przykład. Powiem Wam, że będąc w kilku kamieniołomach granitów na Śląsku i w Niemczech, tylko w jednym natrafiłem na pegmatytowe żyły w postaci takiego pegmatytu hebrajskiego, pegmatytu pismowego. I było to w Maciejowicach, niedaleko Paczkowa i Nysy, a właściwie to gdzieś pomiędzy tymi dwoma miejscowościami. Natomiast ten rodzaj skały spotykam na Opolszczyźnie dosyć często w postaci właśnie narzutniaków, otoczaków. I to, jak widzicie, na polach uprawnych, ale również na żwirowniach. Jak się okazuje, pole to, miejsce to jest bogate. Pegmatyty pismowe. Nie wiem, który piąty czy szósty kawałek, który już mi się trafił. Sam sobie nie wierzę. Myślałem, że znajdę jeden albo w ogóle. A tu kolejna niespodzianka. No i patrzcie. Kolejny przykład, kolejny już dzisiaj okaz. Powiem Wam, że zawsze starałem się je ze sobą zabierać. A przynajmniej w momencie, kiedy miałem jeszcze miejsce w torbach. A dzisiaj postanowiłem nagrać o nich jakiś materiał, gdyż są po prostu kamieniami dosyć wdzięcznymi. No i chyba pada mi bateria, także niewiele już nagram. Jakby co, to żegnam się z Wami tym znaleziskiem i do zobaczenia i do usłyszenia.